Gdzieś to dobra cena. No trzymaj się.
Heniusz, przelicytowałem cię.
Co?
No mamy rybę dnia chyba.
Ma...
No.
Szczupaka masz?
A nie wiem, może szczupaczek, ale ten. Ale...
I wygląda kurwa na, na sporego okonia albo szczupaczka, jak ci tam chodzi, zależy.
No... Szczupak.
Szczupak?
Szczupak.
Nice. I co na tą sporą tamte?
Tak.
Fajnie to zapiąć.
No już, panie szczupak, co pan ha hałasujesz tu?
O, psie.
Je tam. Myślałem, że to okoń dnia, a to szczupaczek bezczelny. O kurde. O, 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 ten to coś będzie chyba lepszy. Lepszy. No kurde. O kurde. Nie szczupak za ogon. Widziałeś Piwkowski szczupaka za ogon, że... Szczupaka za ogon wyciągamy. <laughs> Zasrańcu jeden. <coughs> Jakś ty się tak oplątał? <coughs> Ojej. Gdzieś ty szczupak. Wściekłeś się? Jakś ty żeś się oplątał? No spokojnie, zaraz cię wypuszczę, tylko muszę dojść, jak tyś to wszystko kurwa zrobił.
Dobra. Cóż, trzeba będzie zmienić przypon. Ajajaj. Gadzie. Jakś ty się owinął? Uciekaj. No, won. A, katastrofa. No Heniusz, ja znowu coś dziwnego ciągnę. O kurde, ty, patrz, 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 patrz.
Chłopak znowu na jaja.
O kurde, nie wiem.
Olej.
Nie wiem. Nie wiem, co to może być, ale... Ale chyba z pomostu tego nie podbiorę. No szczupły i to chyba wreszcie wymiarek, ty, Heniu. Sły...
No widzę.
Słyszysz?
Może się nie odgryzł?
Na zewnątrz jest.
Na co, na jaskółkę czy na tą tartę?
Na, na jaskółkę. No patrz, jaki szczupaczek, Heniu. <laughs>
Ze czterdzieści pięć ma.
No chodź, chodź, chodź tu. No proszę. Ua! Wynocha. Ty, Heniu.
Co?
Patrz, co mu z pyska wyleciało teraz. Jak...
Ja nie widzę.
O, rybka, ty, płoteczka, a tam coś takiego małego jeszcze.
Jakaś rybka, tak?
Ty patrz, bydlak na żarty jeszcze jaskółę chciał zeżreć, no.
Z tej strony nie.
Pa, patrz, jakie tu okonie biorą.
Widzę, widzę.
A kurde.
Niezaliczony.
No niezaliczony, ty. Czwarty szczupak byłby.
Szczupak, odgryzł się? Co ty kurwa z tego?
No nie wiem, co się nie uczepiły.